Skrzydła Lotnictwa Taktycznego, drugiego Skrzydła Lotnictwa Taktycznego, trzeciego Skrzydła Lotnictwa Transportowego.
Kolejno widzimy w powietrzu ugrupowanie czterech śmigłowców Mi dwa lecących w formacji Klin. Śmigłowce te należą do pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, w skład której wchodzą czterdziesta dziewiąta Baza Lotnicza z Pruszcza Gdańskiego oraz pięćdziesiąta szósta Baza Lotnicza z Inowrocławia.
A przed trybuną poczty czwartego Skrzydła Lotnictwa Szkolnego pierwszej Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej. Przed Państwem kolejne ugrupowanie śmigłowców to lecące w formacji Klin trzy W trzy Sokół z siódmego Dywizjonu Lotniczego wchodzącego w skład dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim.
A przed nami na lądzie wyjątkowy pododdział przewodników z dwudziestoma dwoma psami służbowymi. Szanowni Państwo, wia- ważna wiadomość, że psy zostały dopuszczone do udziału w defiladzie przez lekarzy weterynarii.
I już słyszę stukot polskich kopyt, widzę piękne mundury i żołnierzy ze szwadronu Kawalerii Wojska Polskiego. Kawalerzystów w defiladzie prowadzi kapitan Tomasz Wyczawski, dowódcą pocztu proporcowego jest porucznik Jan Hawryłczak.
A na niebie kolejne ugrupowanie śmigłowców, to lecące w formacji Klin trzy W trzy Sokół.
trzydzieści jeden pięknych koni. Tradycją jest, że dowódca jeździ na koniu karym, na siwkach trębacza, poczet proporcowy na koniach gnianych. Przed Państwem śmigłowiec W trzy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej prowadzi w formacji Grot śmigłowce A W sto jeden oraz A W sto czterdzieści dziewięć.
Przed Państwem Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego pod dowództwem podpułkownika Artura Czereszewskiego, kapelmistrza podporucznik Zofii Gus. Tamburmajorem jest starszy chorąży Tomasz Pieczka. Serdecznie dziękujemy za oprawę muzyczną wielkiej defilady.
A przed Państwem śmigłowiec Mi siedemnaście z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego prowadzi w formacji Klin dwa śmigłowce A H sześćdziesiąt cztery Apache sojuszniczych wojsk Armii Stanów Zjednoczonych. A H sześćdziesiąt cztery Apache to podstawowy śmigłowiec szturmowy amerykańskiej armii, będący również na wyposażeniu wielu państw na całym świecie.
Szanowni Państwo, teraz patrzymy już tylko w niebo.
Przed Państwem śmigłowiec Mi siedemnaście z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego prowadzi w formacji Klin. Dwa śmigłowce A H sześćdziesiąt cztery Apache trzy sojuszniczy wojsk U S A.
Śmigłowiec W trzy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej prowadzi w formacji Grot śmigłowce A W sto jeden oraz A W sto czterdzieści dziewięć, oba produkcji należącego do grupy Leonardo Helicopters P Z L Świdnik.
Szanowni Państwo, w kolejnym przelocie zaprezentuje się Państwu ponownie Lotnicza Akademia Wojskowa w formacji Delta. Sześciu samolotów Diamond D A czterdzieści.
Te dolnopłoty z jednym silnikiem tłokowym o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych służą do szkolenia zaawansowanego pilotów uczelni, w tym lotach według przepisów V F R i I F R w dzień i w nocy. Z widocznością oraz bez widoczności ziemi długotrwałość lotu przekracza dziewięć godzin.
Przed Państwem formacja sześciu samolotów podstawowego szkolenia lotniczego P Z L sto trzydzieści Orlik z czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego. Założeniem na etapie projektowania samolotu było zachowanie właściwości lotno-pilotażowych zbliżonych do samolotów odrzutowych. Samolot zaprojektowano w celach szkolenia pilotów wojskowych.
Kolejne ugrupowanie to cztery samoloty M dwadzieścia osiem B P T G C Skytruck lecące w formacji romb. Dwa samoloty wchodzące w skład czwartego skrzydła lotnictwa szkolnego. Następne dwa należą do trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego. Samolot M dwadzieścia osiem Skytruck jest samolotem transportowym mniejszej gotowości. Różnorodność wyposażenia umożliwia użytkowanie samolotu w kilku wersjach, między innymi pasażerskiej, cargo, z systemem mocowania ładunków, pasażersko-transportowej, sanitarnej czy desantowej.
Nad Państwa głowami przelatuje w formacji romb ugrupowanie, w skład którego wchodzą samoloty transportowe C sto trzydzieści Herkules z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu oraz trzy C dwieście dziewięćdziesiąt pięć M Kaza z ósmej Bazy Lotnictwa Transportowego z Krakowa. Główne zadania załóg C sto trzydzieści oraz C dwieście dziewięćdziesiąt pięć M to transport lotniczy na korzyść jednostek wojskowych wszystkich rodzajów sił zbrojnych, w tym polskich kontyngentów.
Kolejnym statkiem powietrznym będącym na wyposażeniu polskich sił powietrznych jest Gulfstream G pięćset pięćdziesiąt, wykonujący lot w asyście dwóch jastrzębi F szesnaście. Samolot Gulfstream G pięćset pięćdziesiąt jest przeznaczony do przewozu najważniejszych osób w państwie. Na potrzeby polskich sił zbrojnych operują dwa egzemplarze, książę Józef Poniatowski oraz generał Kazimierz Pułaski. Oba na pokład mogące zabrać do szesnastu pasażerów dysponują zasięgiem umożliwiającym przelot bezpośrednio z Warszawy na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych.
I zbliża się już do nas Boeing siedem trzy siedem osiemset New Generation z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w Warszawie w asyście dwóch myśliwców F szesnaście z trzydziestej pierwszej bazy lotnictwa taktycznego w Poznaniu. Polska dysponuje trzema samolotami Boeing. Służbę w siłach zbrojnych rozpoczęły w dwa tysiące siedemnastym roku. Dysponują kabiną H E D dla czterech osób w układzie konferencyjnym, dwuosobową kabiną V I P, dwunastoosobową kabiną Business Class, czterdziestoosobowym przedziałem ekonomicznym i sypialnią dla załogi, a także aktywnymi i pasywnymi systemami obrony, kodowanymi systemami łączności, łącznością w standardzie wojskowym oraz wojskowymi systemami nawigacji i identyfikacji R F F.
W formacji Klin pojawiły się na niebie samoloty odrzutowe M trzysta czterdzieści sześć Bielik. Dwusilnikowe, dwumiejscowe samoloty szkolno-treningowe posiadają zdolność do przekwalifikowania do wersji szturmowej. Od dwa tysiące szesnastego roku maszyny te osiągają prędkość przekraczającą tysiąc kilometrów na godzinę i masę startową dziewięć i pół tony. Służą w realizacji szkolenia lotniczego w Dęblińskiej Szkole Orłów.
Nadlatują w formacji Grot samoloty Su dwadzieścia dwa pierwszego skrzydła lotnictwa taktycznego, na co dzień służący w dwudziestej pierwszej bazie lotnictwa taktycznego w Siedlinie. Służący od blisko czterech dekad w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, te myśliwsko-bombowe maszyny mogą zabrać do czterech ton uzbrojenia. Ich zadania to wsparcie jednostek lądowych, bombardowanie strategicznych celów na ziemi.
Kolejne ugrupowanie to formacja Grot trzech samolotów myśliwskich mig dwadzieścia dziewięć Falcon z trzydziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim. Samolot myśliwski mig dwadzieścia dziewięć dysponujący silnikiem H M oraz silnym zmiennym sił powietrznych. Prędkość maksymalna to około dwa tysiące pięćset metrów. Maksymalna masa startowa to osiemnaście tysięcy kilogramów.
Przed Państwem zaprezentuje się ugrupowanie samolotów prowadzone przez MiGa dwudziestego dziewiątego z dwudziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Mińsku Mazowieckim. W roli prowadzących dwa koreańskie F A pięćdziesiąt Fighting Eagle. F A pięćdziesiąt to koreański lekki samolot wojenny służący zaawansowanym systemem i opracowania zdolny przenosić cztery tony uzbrojenia. A dzięki silnikowi maszynowemu w osiągu siedemdziesięciu dziewięciu kilonewtonów zdolny osiągać prędkość półtora macha oraz wznieść się na pułap czternastu tysięcy sześciuset metrów. Polska podpisała ze stroną koreańską dwie umowy na dostawę łącznie czterdziestu ośmiu maszyn tego typu wraz z pakietem szkoleniowym obejmującym symulatory zaawansowanego szkolenia F M S i O F T oraz logistyczny, w skład którego wchodzą dostawy części zamiennych oraz materiałów eksploatacyjnych.
A na niebie pojawiły się Jastrzębie, czyli polskie samoloty myśliwskie F szesnaście z drugiego skrzydła lotnictwa taktycznego. Są zdolne do prowadzenia zarówno defensywnej, jak i ofensywnej walki z przeciwnikiem w celu zdominowania przestrzeni powietrznej, precyzyjnego ataku obiektu ziemnego, wysuniętego do przodu, wskazania elementów do zwalczania, jak również do bliskiego lotniczego wsparcia sił lądowych na wodach oraz do krótkiego rozpoznania.
Za chwilę będą Państwo dwa tysiące Fighter Typhoon prowadzone przez F szesnaście z trzydziestej pierwszej bazy lotnictwa taktycznego w Moskwie.
Za Wojsk Obrony Terytorialnej ze swoim sprzętem zaprezentują się wojska specjalne. Kolejnym pojazdy to sprzęt.
trzydzieści. Kołowy transporter opancerzony trzydzieści wyposażony jest w system wielowieżowy, w skład którego wchodzi armata kalibru trzydzieści milimetrów. sto trzydzieści milimetrów wyrzutnia artylerii rakietowej W R czterdzieści Langusta na samochodzie Jelcz, przeznaczona do niszczenia i obezwładniania siły żywej sprzętu bojowego przeciwnika w rejonach zasięgu i na drogach, drogach podejścia. Wyrzutnie te wyposażone są w elementy systemu kierowania ogniem Topaz, dzięki czemu współpracują w trybie automatycznym z wozami dowodzenia i środkami rozpoznania.
I zbliża się już wóz ewakuacji medycznej na bazie kołowego transportera opancerzonego Rosomak z dwunastej Brygady Zmechanizowanej Szczecin. Wydowodzi kapral Mateusz Kasiński.
Przed Państwem rakietowe i przeciwlotnicze środki walki na podwoziu kołowym, wśród nich pojazdy morskiej jednostki rakietowej wchodzące w skład trzeciej floty okrętów. Wóz kierowania środkami walki z morskiej jednostki rakietowej dowodzi porucznik marynarki Łukasz Wójcik. Oraz mobilna wyrzutnia pocisków rakietowych, wyrzutnia sterowana zdalnie z wozu kierowania, która może działać autonomicznie.
I przed Państwem zautomatyzowany wóz dowodzenia Trzy przeciwlotniczego ruskiego Wybrzeża para pojazdów
Granat przeciwminowy lekki Bożena, przewożony na przyczepie samochodu Star czternaście sześćdziesiąt sześć.
i dwa egzemplarze Topola P. Dowodzi starszy szeregowy specjalista Mikołaj Połaniec.
Zbliża się most towarzyszący M S dwadzieścia na podwoziu samochodowym. Jest przeznaczony do urządzenia przepraw na przeszkodach wodnych i innych przecinających drogi ruchu i manewru wojsk w głębi ugrupowania taktycznego. Pojazdami dowodzi kapral Mariusz Later.
W D K T O Rosomak z Pułku Wsparcia Dowodzenia Wielonarodowej Dywizji Północny Wschód.
Aparatownia transmisyjna R W C dziesięć T. Przeznaczona do pracy w systemie cyfrowej łączności utajnionej. Nadjechał czołg Leopard dwa A pięć. Czołg ten jest jednym z najnowocześniejszych czołgów na świecie. Sprzęt pochodzi z pierwszej Brygady Pancernej Z S U. Leopard dwa A pięć w stosunku do Leopardów dwa A cztery, które z kolei posiada dziesiąta Brygada Kawalerii Pancernej ze Świętoszowa, otrzymał dodatkowe opancerzenie. Czołg Leopard dwa A pięć wyposażony jest w armatę kalibrą stu dwudziestu milimetrów. Stosowany jest do prowadzenia walki z żywymi czołgami, celami opancerzonymi, naziemnymi i powietrznymi. Może prowadzić działania w dzień i w nocy, w każdych warunkach terenowych.
I zbliża się wóz dowodzenia W D Krab, wystawiony został przez pierwszą Mazowiecką Brygadę Artylerii.
Zbliża się stu pięćdziesięciopięciomilimetrowa samobieżna haubica Krab, przeznaczona do niszczenia systemów rakietowych, baterii, artylerii i rakiet przeciwlotniczych, stanowisk dowodzenia, węzłów łączności.